Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Darksiders. Wita się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Zakończyliśmy na tym ostatnio, że wyszliśmy bodajże na zewnątrz tego, co tutaj widzimy. I trochę poszperałem jakby i popatrzyłem sobie. O Jezus, już dostałem obrażenia. I chodzi o to, moi drodzy, że żeby przejść na tamtą platformę i odzyskać sobie... Poczekajcie. Odzyskać wszystkie potrzebne rzeczy. Znaczy ten artefakt zdobyć, potrzeba jest skrzydeł, które zdobywa się później idąc do tego bossa. Czekajcie, załatwimy go. Okej. I odpowiednie dusze zebrane. Świetnie. Kurde, nie to. Dobra, czy tutaj są jakieś ukryte przedmioty? Zapewne są, więc trzeba trochę sobie poszperać. Wiecie, to jak to Dark Side. Of course, widzicie? Mówiłem. Akcja, reakcja? Ukryte dusze. Nawet ich całkiem sporo. Czyżby tam coś było jeszcze po drugiej stronie? Ja nie wiem, już teraz sam. No nic, przedostaniemy się dalej. Lecimy. Gdzie są jacyś przeciwnicy? Jestem żądny krwi. Jestem żądny tego, żeby was pokonać. Proszę bardzo, latamy w powietrzu. Oj, wy suczki małe. Wombo combo! Chciałem go załatwić, no dobra. Wiecie, te dusze wszystkie można odzyskać, więc tym się nie martwię. I życie, of course, które jest zresztą najważniejsze. Cześć, kruki! Kruki, kruki, są kruczki. I tam jest główny bohater, o którym będzie mowa, moi drodzy.
Drumheimgul Stragador.
Non Straga Sindora.
<laughs> Do you know what's imprisoned here? There are things even you should fear, horseman. Once you were strong, <laughs> but now you are weak and you are alone. The Destroyer knows of your coming. Even now, he moves his legions against you.
Then I'll make this quick.
Okej, zapowiada się jednak walka z bossem. Generał upiorów, świetnie. Dobra, czy to będzie łatwy przeciwnik, czy to będzie trudny przeciwnik? No właśnie. Trzeba uważać na te jego pieprzone ataki. O, właśnie. Na te...
Take this fool's life!
O kurwa. Dobra. Wypierdalać. Trochę mi się żyć pokończyło. Ale to nic. Dodatkowe dusze. Wiecie, będziemy mogli może odpalić tego...
I will take your head!
Skrócę się o głowę. O, pożeracz chaosu, wyższy poziom. Pożeracz chaosu aż wibruje od energii. Wzrasta jego niszczycielska siła. Zajebiście.
Destroy this fool!
Może ile ich tu będzie? Chodź tu z tym vibro action. O ty suko mała. Przecież byłem w powietrzu, jak mnie zaatakowałeś. O, jest wykończenie. Zajebiście. Jego własną bronią. Doskonale. Przepływa w ogóle jakaś jego krew. Albo jakaś krew w ogóle, nie jego może.
Over here!
Tutaj! Lecę. Co tam masz takiego? A jest tu coś.
Just one hideous blood-puking gargoyle? <laughs> The plumbing must be stopped up.
Ja rozumiem, że mam przesunąć to. Dokładnie, dobra. Oj, zapowiada się jakiś ciekawy rytuał. W ogóle zauważyłem, że oglądacie w miarę nawet fajnie tą serię i wam się to podoba. Zresztą mi też. Gdzie jest reszta? Tam jest. Tu jest jeszcze jeden gargulec, który należałoby przesunąć. W ogóle ile on ma w sobie energii? Trzeci. Czy jest jeszcze jeden?
Nie. To już wszystkie.
War! Are you here to play executioner? They should have sent all four of you.
I have no interest in killing you, Samael.
Jest Samael.
Ah, the Destroyer! He's beyond your reach, beyond mine.
Has prison made you a coward?
Perhaps there is a way, but you will need to get inside the Destroyer's spire. The tower is guarded by four of his chosen. Bring me their hearts, and ask me no questions. My reasons for helping you are my own.
Where can I find these guardians?
First, seek the Twilight Cathedral, where the Bat Queen Tiamat has gone to roost. The whole of her domain is a blistered inferno. By land, you will never reach it. Find the high ground with this,
O, fajnie. Dostaliśmy skrzydełka.
and bring me her still beating heart.
Okej. Znajdź Tiamat i zdobądź jej serce. Odblokowano osiągnięcie skazane na śmierć. Okej. To nieziemskie skrzydła pozwalają wojnie szybować przez krótki czas po wykonaniu podwójnego skoku. Dobra, no dobra, dobra. Odblokowano osiągnięcie, skok w dal. Dobra, świetnie, ale... Teraz zaraz, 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 bo teraz tak. Ja chcę zobaczyć, czy tutaj coś jest. Bo widzę, że tam są pnącza. I jak najbardziej tam spróbuję się przedostać. O właśnie, w ten sposób. Schronienie Vulgrima. Do kroniki dodano nowe schronienie Vulgrima. Widzicie, skubaniec się
Samael has returned in one piece.
schował.
He must thank you.
Teraz tak, co tutaj jest?
Farewell for now.
Coś jest w ogóle? Zobaczmy, może na tych naroślach coś do góry będzie. No zeskocz mi tutaj, chłopie. Okej, odłamek gniewu. Zbierz 4 odłamki, aby stworzyć z nich rdzeń gniewu, który zwiększy maksymalny poziom gniewu wojny.
Fajnie. To jest tak, ale te Vulgrimy nie masz nic raczej. Masz jakiś szał, przywraca wojnie część gniewu. Ale poza tym... Potężne... A, są nowe ciosy na przykład. Trąba powietrzna. X przerwa X, seria wielu cięć. Cięcie do tyłu. Wirujące cięcie w tył. Potężne cięcie od dołu, które wyrzuca wojnę wraz z przeciwnikiem w powietrze. Harpun.
See anything you like.
Potężny i precyzyjny atak, który przebija wrogów na wylot. Lub wielokrotny obrotowy atak z powietrza. To by mi się przydało. Pędzący meteoryt. To by było fajne. Piła tarczowa. Dobra, czyli to jest A i X.
You are as wise as...
Dobra. To jest tak, tak. O, zajebisty. To będzie coś, co mega, mega będzie mi się na pewno przydawało.
What would you ask of this?
No ale dobra. O, nie, wojna, wojna! Kurwa, gdzie ja wpadłem? Boże święty. Ale zaraz, poczekajcie, bo teraz tak odpalimy sobie mapę. I sprawdźmy, jak to wygląda. Bo ja chcę się cofnąć, wiecie gdzie? Znaczy muszę się cofnąć, to nie ma, że chcę. Ja się muszę cofnąć do... A, tu są w ogóle jakieś stworki. O ty suko. Czekajcie, zaraz wypróbujemy nasze obrotowe... O ty. O, zajebiście, zobaczcie, jakie komboski można sobie na tym robić. No i giniesz. Ciężko tym wycelować, ale jak się trafi, to zrobi zajebistego kombosa. Wiem, że mogę trochę to męczyć, ale to zadaje naprawdę masę krytycznych obrażeń. <clears throat> Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. Ile w ogóle coś tutaj jest. O nie, tego się nie da otworzyć. Trudno, dobra. Przejdziemy w takim razie z powrotem do kryjówki, w której byliśmy. Bo trzeba w końcu ten artefakt zdobyć, prawda? No, czyli trzeba się cofnąć po prostu do budynku.
A cóż to? Wejście do tej dziwki, tak? Cieniste skrzydła, dobra, dobra, ale moje cieniste skrzydełka to one mi się przydadzą później, bo ja teraz chcę się jeszcze cofnąć na tamten teren. Poczekajcie, poczekajcie pany. Jeszcze do was wrócę. Mam nadzieję, że mogę się tutaj wrócić. Powinienem przynajmniej. Tak, mogę, dobra. To jak najbardziej w porządku. Buta wjeżdżam. O, widzicie, tam do góry. Jest parę istotnych elementów, które trzeba zdobyć. Dobra, czyli musimy przedostać się tam na górę. Jednym słowem. DarkSiders. Świetnie. Za chwilę, zombiaczki, teraz nie mam na was czasu. Podejdźcie do mnie bliżej. Jak już będę mógł z wami rozmawiać. O, dolecisz? Doleciał, świetnie. I mamy artefakt. Proszę bardzo, artefakt żołnierz. Legiony piekieł otrzymały te pradawne emblematy po rzezi, której dokonały, gdy nastał koniec świata. Zanieś je Vulgrimowi, a otrzymasz nagrodę. No i teraz z Vulgrimem będę mógł sobie normalnie porozmawiać. Jak najbardziej. Bo on mi przyniesie na pewno jakieś korzyści z tego, że ten artefakt zdobyłem. O Boże święty, nie to. Nie ten przycisk. Jeszcze raz. Sorry, że tak, wiecie, tutaj biegam i w ogóle. Nie zajmuję się głównymi wątkami, ale to są ważne dla mnie rzeczy. No te parę duszek to sobie jeszcze zbiorę. Dobra. Tylko czy ja tam dolecę? No właśnie, nie dolecę. To nie wiem, trochę ciężko, żeby tam się dostać. O ty zombiaku mały. Dobra. Teraz tak, trochę lipa, bo wiem, że tam do góry jeszcze jest do otwarcia, ale no... Nie dostanę się, nie mam jak. Dobra. Paląca szubienica, świetnie. Są jeszcze jakieś zombiaki.
Ty mi trochę HP przywrócisz. Również. Dobra, czyli tak, zrobiłem sobie save'a, myślę. Tutaj, w tym miejscu. Stan gry. Zapisz grę. Okej, i tak. Nie wyłączaj komputera, zapisane, dobra. Co my tutaj mamy? Zdolności pasywne. Ekwipunek, co to jest? Aha, to jest ten róg. Przedmioty jednorazowe, puste naczynie. Co tu jeszcze jest? Cieniste skrzydła. Okej. Pożeracz chaosu. No i tutaj mamy jeden z artefaktów. Tu później chyba mamy ich więcej. Dobra, to teraz... Nie wiem, przejdę jeszcze się do Vulgrima. Zobaczymy, co on nam zaoferuje za ten artefakt. No i myślę, że już w następnym odcinku zajmiemy się przedostaniem się na tamten teren po prostu. Zobaczenie, co oni mi tam mają. Vulgrim. Mam artefakt. Gdzie ci mam te artefakty dać? AX, wymień artefakty. A, 500 dusz. O, świetnie. Świetnie, świetnie, to czekajcie. To możemy co tutaj kupić? Możemy cięcie z dołu, zwiększa zasięg tego ataku. Druzgocący zamach mieczem. To może być ciekawe. 300 i pędzący meteoryt.
You are as wise as you are powerful.
To jest z A, L, S i R, B. Dobra. Jeszcze tamten atak. O, można to również w ten sposób zrobić, rozumiem. Okej, wygląda to świetnie. Tych kombosów później będzie trzeba naprawdę dużo wyczaić. Także to będzie na pewno jakiś spory element. A tu są jeszcze wrogowie? Co oni się zespełnili na nowo? Tak można sobie przeciwników wykańczać ile się podoba. Wow, dobra, okej. Tak też można rozwiązać w ten sposób. Jak najbardziej. Chodźcie, chodźcie mi się pysie. Chciałem cię wykończyć! Gdzie jesteś? Chodź tu. Aha, bo ja chwyciłem jakiś przedmiot i nie mogłem tam się tego wykończyć. Dobra. Także tak, stan gry zapisujemy, moi drodzy. Zapisujemy tutaj. I cóż, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/DeeJayPallaside, thumbs up. No i cóż, i komentował DeeJayPallaside. Także trzymajcie się po cześć i do następnego odcinka. Pa, pa!